Dzień dobry, dzień dobry. Jako że za oknami robi się coraz bardziej szaro, a już niebawem zrobi się zapewne biało, w dzisiejszym wideo porozmawiamy sobie o oponach, głównie zimowych, oraz felgach do Dacia Duster 3. W tym materiale pokażemy Wam, co zakupiliśmy do naszego Dustera, jakie mamy opcje, jakie wymiary opon oraz felg są homologowane i dopuszczane przez producenta. Zacznijmy od wymiaru opon i felg i w tym celu przeniesiemy się do studia, jako że jest troszkę zimno. Słowem wstępu tej części materiału wspomnę tylko, że wszystkie wymiary felg oraz opon dla Dacia Duster trzeciej generacji znaleźć można w świadectwie zgodności Wspólnoty Europejskiej dla pojazdu kompletnego, który zostaje przekazany wraz z momentem przekazania pojazdu użytkownikowi oraz na tabliczce znamionowej na lewych przednich drzwiach, czyli od strony kierowcy. Korzystając ze wspomnianego dokumentu zgodności oraz tabliczki znamionowej pojazdu, sporządziłem sobie wcześniej notatki, aby wszystko poszło sprawniej. Wszystkie podane przeze mnie wymiary felg oraz opon są homologowane dla wszystkich trzech wersji silnikowych. Mam tu na myśli wersję silnikową Eco G, wersję z miękką hybrydą oraz wersję hybrydową. Zacznijmy od felg. Homologowane są trzy rozmiary felg, jest to 16, 17 oraz 18 cali. Wszystkie z tych felg mają identyczne parametry, dlatego teraz wymienię je łącznie. Szerokość to 6,5 cala, profil kołnierza J, ET wspomnianych felg to 32, rozstaw śrub 5 razy 114,3, a otwór centralny to 66,1 mm. Kolejnymi wymiarami, które przytoczę, są wymiary homologowanych opon. Jest to kolejno rozmiar 16, 17 oraz 18 cali. Z racji tego, że każdy z tych rozmiarów opon ma inne parametry, przeczytam je po kolei. Dla opony 16 cali jest to szerokość 215, profil 70, indeks nośności 100H. Opona 17 cali, szerokość również 215, profil 65, indeks nośności 99H. Opona 18 cali, szerokość 215, profil 60, indeks nośności prędkości 98H. Ostatnie dane, jakie podam, to wymiary przewidziane przez producenta odnośnie do koła zapasowego oraz koła dojazdowego. Odniosę się tutaj bezpośrednio do wersji Journey z silnikiem Eco G. Kolejno koło zapasowe. Jest to ten sam wymiar, który jest przewidziany dla koła 16-calowego, czyli szerokość 215, profil 70, indeks nośności 100H. Koło dojazdowe przewidziane do wersji Journey z silnikiem Eco G.
To koło 17-calowe o szerokości 135, profilu 80 i indeksie nośności oznaczonym 103M. Na co zdecydowaliśmy się my? Wybraliśmy według mnie najsensowniejszą wersję, a zarazem nie najdroższą z możliwych. Pokazuję kolejno. Felga stalowa. Są to oryginalne felgi Renault. Numer tej felgi podam na pewno w opisie filmu oraz prawdopodobnie gdzieś tutaj na ekranie. Następnie opony Kumho albo Kumho, w zależności jak kto chce sobie to wymówić. Model Wintercraft, rozmiar 215 na 70 R16 oczywiście. I na sam koniec, gdyby kogoś interesowało, są to kołpaki marka NRM, model Strong Duocolor, również 16 cali. Dlaczego uważam taki wybór za najsensowniejszy? Już wyjaśniam. Felga jest tylko aspektem wizualnym. Jeśli kupimy 16-calówki, czy aluminiowe, czy stalowe, będą zachowywać się mniej więcej tak samo. Ważniejsza jest opona i do opony warto dopłacić. Wybrać oponę, która jest modelem przynajmniej klasy średniej. W tej półce cenowej jest kilka innych konkurencyjnych opon, które oczywiście możecie wybrać. Słowem podsumowania odnośnie do samych kosztów rozwiązania, na które zdecydowaliśmy się my. Koszt felg to 800 zł. Są to felgi marki Renault. Felgi te dedykowane są teoretycznie do modelu Captur, jednak ich wymiary spełniają wymagania odnośnie do Dustera. Koszt opon to około 1550 zł. Wspomnę tylko, że w tym przedziale cenowym można znaleźć kilka podobnej jakości, podobnej klasy opon do wyboru. Ostatni koszt to 120 zł za kołpaki. Łącznie mamy tutaj sumę 2470 zł. Przejdźmy teraz do porównania wizualnego. Pokażę Wam oryginalne 18-calowe felgi z wersji Journey, felgi stalowe z kołpakiem oraz bez kołpaka. Lecimy. Mam nadzieję, że w tym materiale znaleźliście wszystkie odpowiedzi na nurtujące Was pytania, jeśli chodzi o opony i felgi do Dacia Duster trzeciej generacji. Dajcie znać w komentarzu, jaką Wy podjęliście decyzję odnośnie do felg oraz opon zimowych. Kupiliście stalówki, felgi aluminiowe, czy założyliście już opony, czy dalej zwlekacie? Dajcie znać. I co? Do zobaczenia na gigancie.